Dzień dobry wieczór. Dziś mieliśmy trochę luźniejszy dzień, a nawet bardzo luźniejszy. Od rana do popołudnia spędziliśmy czas w łaźni. Wstęp do łaźni kosztował nas trzy i pół tysiąca forintów na osobę. To jest jakieś czterdzieści pięć złotych. I e, trzeba mieć tam klapki, a ja zapomniałem swoich, więc musiałem sobie kupić i te klapki kosztowały dwa tysiące forintów, czyli jakieś dwadzieścia, dwadzieścia trzy, cztery złote, coś koło tego. Generalnie łaźnie są mega genialną sprawą. Tam było szesnaście basenów, bo kilka było jeszcze w remoncie i były z zimną wodą od osiemnastu stopni i ciepła była, najcieplejszy był chyba trzydzieści osiem. Mm, były też sau-, sauny, e, parowe i suche i tam po prostu to była masakra. I w jednej było dziewięćdziesiąt stopni, to jakiś kosmos. Ale było mega genialnie i można tylko polecić. Później poszliśmy tylko na obiad. Dziś na obiad tradycyjne langosze węgierskie. To takie ciasto drożdżowe, pieczone na głębokim tłuszczu z dodatkami różnymi. Tyle zamówiliśmy nie dlatego, że tak dużo jemy, tylko żeby pokazać wam, jak, jakie różne warianty są. <laughs>
Dobra.
Już jedliśmy takie w Niemczech na mm, różnych z tych, jak to się mówi? Na jarmarkach i street foodach, ale tutaj są dużo lepsze.
Street, na festiwalach street food.
Te są takie... No u nas były takie bardzo nasączone tłuszczem w środku to ciasto, a tu jest takie fajne. Takie pulchne. Mega dobre. Będziemy tu przychodzić jeść, <laughs> jak będziemy w Budapeszcie jeszcze kiedyś. I tu mamy trzy rodzaje. Na każdym jest śmietana i ser żółty. Tutaj jest jeden z kiełbasą, tu jest jeden z bekonem i cebulą, a tu jest z szynką, kiełbasą i cebulą jeszcze. Szybko do domu, do Airbnb, zrobić pranko, bo nam już trochę się nazbierało. Jakby nie było, już jakieś dwanaście dni jesteśmy w podróży. No i co? I teraz spacerujemy sobie wzdłuż rzeki. Taki naprawdę mega luźny dzień dziś.
To wino z Egeru z trzylitrowego baniaka, które kupiliśmy u babci. Żeby go nie targać całego, bo przecież tyle nie wypijemy aż. Nie? Co wzięliśmy? Zrobiliśmy taki myk. Przelaliśmy go do butelki po wodzie mineralnej, a reszta została w lodówce, chłodzi się na jutro. O, teraz widać. Taki mamy widok z tej ławeczki. Fajne, nie? No siemanko. Wyspani? Ja chyba tak. Idziemy robić śniadanie. Najwyższa pora. Zobaczcie, jak jest widno. Jest mega widno, a jest dopiero ósma. Smalczyk z Polski od kuzynki. Ogóreczki też są. W sumie bardziej do łódki by to pasowało, nie?
Jézusom, Fahéj, jól vagy, drágám, ezt nem hiszem el! Tegyen meg mindent, hogy megmentse. Ha új szervek kellenek, bármilyen kutyát megveszek és helyben szétbontom.
Ön a gazdi?
Gazdi, apa, lelkitárs, és ha valami baja esik, a rémálmotok lesz.
Eta brama wiedeńska. A co to jest za ten budynek? Fajny. Ale gorąco. I pić się chce. Idziemy coś kupić.
Do picia, co? Tu ładnie, tu brzydko, tu ładnie. Idziemy teraz do tego labiryntu, do którego mieliśmy iść wczoraj. Nie wiem, czy będzie można tam nagrywać w środku, zobaczymy. Myślę, że w pierwszej części tak, ale tam, gdzie jest całkiem ciemno, to raczej nie będę im świecił ekranem, bo to trochę by się mijało z celem. Ale zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie fajnie. U, tu się robi ciemno. Czy to naprawdę są tylko te figury woskowe, a nie jakieś, <laughs> jacyś ludzie poprzebierani? A tu się zaczyna ten ciemny korytarz. Tutaj weszliśmy z tej strony, a tu jest ten ciemny korytarz. I powiem, że się mega bałem. <laughs> Na początku wcale nie szedłem, Dawid wszedł. Potem ja poszedłem za nim, znaczy z nim. To jest w ogóle jakiś kosmos, ten czarny korytarz. Tam nic nie widać, kompletnie. Dobra, możemy iść. Fajne to było. Trochę stresujące. E, bo było ciemno, wilgotno, zimno, bardzo zimno. I byliśmy tam sami. W tej całej, w tym całym labiryncie, bo to jest labirynt taki pod ziemią. Chociaż myślę, że gdyby tam było dużo osób, to by nie było takiego efektu, jaki był teraz. Polecamy atrakcję, polecamy. W tym labiryncie są figury królów węgierskich i inne ciekawostki. Wpadajcie. Teraz ruszamy poza Budapeszt.
Do miasteczka oddalonego jakieś dwadzieścia dwadzieścia parę kilometrów od centrum Budapesztu, które nazywa się Szentendre. Polak by przeczytał Szentendre poprzez Z. I teraz idziemy obczaić, czy nie dostaliśmy mandatu, bo automat, znaczy parkomat ee, nie działał. A już nie szukaliśmy innego, zresztą nie widzieliśmy w pobliżu żadnego innego. I nie kupiliśmy bileciku. A tak stoimy tam już chyba z dwie godziny, albo lepiej. Zaraz się okaże, czy nie ma niespodzianki. Dobra, Łucja stoi. To już wiemy. Zaraz się okaże, czy mamy niespodziankę, czy nie. O, widzicie? Tam jest jeden automat na wprost. I więcej tutaj nie ma przy tym skrzyżowaniu, więc ciężko by było. W sumie to nie powinienem wlepić żadnego mandatu. O! Nie ma nic za szybą. Nie ma nic. Yeah. Chyba że jeszcze pocztą przyjdzie. Miejmy nadzieję, że nie. Dobra, lecimy. Dojechaliśmy do Szentendre. I teraz czeka nas misja numer jeden. Znaleźć obiadek. To jakaś impreza. O. Tak czytałem gdzieś o tej miejscowości, że tu są takie śródziemnomorskie klimaty koło Budapesztu. I jak pooglądałem zdjęcia na Google, to stwierdziłem, że ktoś z lekka przesadza. Ale teraz jak tu jesteśmy i spacerujemy po tych uliczkach, to chyba jednak miał rację. I wszędzie pachnie jedzeniem, a my tacy głodni jesteśmy. Jest gdzieś pół do trzeciej już. Się wygrzewa piesek na słońcu.
A tu jest cukiernia i Muzeum Marcepanu. I ja też się zastanawiałem, co może być w takim Muzeum Marcepanu. Nie wiem co, kostki marcepanu sobie położą, nie? Ale tam mają różne figurki z marcepanu. Domki, całe w ogóle takie plansze porobione. Jakieś pałacyki, ludziki i te, tym podobne rzeczy. Tu już wyszliśmy z deptaka i jest mniej turystycznie, bo tam była restauracja koło restauracji, lodziarnia koło lodziarni i cukiernia koło cukierni. A tu już jest mniejszy ruch. Te domki są trochę bardziej zaniedbane. I wydaje mi się nawet, że tutaj dalej poza tym deptakiem jest dużo fajniej. Mimo tego, że nie jest aż tak piknie jak tam. No i pewnie ceny też będą z tej strony dużo niższe niż tam na deptaku. Tu coś jest. Ale nie wiadomo. Adria. Jest to Adria. Menua.
No, kafeteria to jest napisane.
Co tu jest napisane?
Kafeteria.
I co jest jedzonko?
Main dishes. No jest ten burger, jest cevapcici, suflaki, to grilled pork chop.
No to coś tu jest, to idziemy tu? I jest tanio.
No idziemy, idziemy.
Dobra, kuchnia śródziemnomorska, może być. Siadamy w cieniu tam chyba, co? Gdzieś przy stoliku. Przyszło jedzonko, zobaczcie, co zamówiliśmy. Mamy pitę, chlebek. Jest ser halloumi grillowany, jest kurczak grillowany. To jest yy, pljeskavica, czyli taki jakby burger, grillowane warzywa, hummus i paprykowa zupka. Jedziemy z tym koksem. Czekaj, ja próbuję zupę. Ale mega intensywnie paprykowa.
Tak?
Taki koncentrat z papryki, ale taki czuć, że ze świeżej papryki zrobiona. No, bardzo dobre. A jak ser?
Dobre.
Dobra, idziemy jeść. Widzicie, jakie ładne? Popatrzcie sobie jeszcze chwilkę.
Zupa genialna.
Ale myślę, że nie objemy się jakoś tak strasznie.
No, mi się wydawało, to też będzie, wiesz, takie wielkie porcje. A to jest tylko jeden, dlatego, dlatego to jest niby takie tanie, ale płacisz za sztukę prawie tysiaka, nie?
To są przystawki. Mhm.
I summa summarum, żeby się najeść, to trzeba zamówić trochę. Więc wychodzi tak jak wszędzie mniej więcej. Nie jest jakoś tak rewelacyjnie tanio. No ale drogo też nie jest. Jeszcze na dobitkę baklawa z domowym sosem z malin i woda malinowa. Woda malinowa, co ja gadam? Woda mineralna.
Nie pij już więcej.
I cofam to, co powiedziałem. Wcale tu nie jest aż tak drogo i najedliśmy się bardzo, nie? Ale wiesz co, wydaje mi się, że przez koronę to jest po, pozamykane tutaj, nie? No bo w ogóle jest mało ludzi. Tylko na tym deptaku trochę było. Proszę bardzo, Muzeum Świąteczne, gdyby komuś brakowało latem choinek. Nostalgia.
Impreza
O, pasarolki.
A tutaj taka cisza, nie? Jedna ulica dalej. Taka cisza, a tam pełno turystów, pełno knajp, pełno wszystkiego. Sklepi, sklepików z pamiątkami, a tu cisza. Dziwnie, nie? To już nasz ostatni wieczór w Budapeszcie. Przyjechaliśmy się pożegnać i porobić parę fotek. To już się robią. I co? Jutro jedziemy do Zagrzebia. Widzimy się jutro. My jeszcze idziemy na jakieś piwko. Na razie. Trochę szybciej może. No dobra.